Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Warrior Kings. W ostatnim odcinku zdołaliśmy po dosyć nietypowej ucieczce uwolnić wszystkich, no nie wszystkich więźniów, ale najważniejsze, że uwolniliśmy tego głównego więźnia i dzięki temu, że go uwolniliśmy, mamy wreszcie dostępną twierdzę technologiczną, czyli możemy sobie zrekrutować już wreszcie wieśniaków, mamy możliwość rozbudowania gospodarki, ale przede wszystkim przekazał nam plany nowej machiny trebuszetu. Ja sobie taki trebuszet postawię. To jest jednostka dostępna tylko dla ścieżki technologicznej. Jest to machina oczywiście wojenna, która się również pojawiła w pierwszej misji. Co ciekawe, również po stronie niebiańskiej, ale to byli po prostu jacyś wynajęci prawdopodobnie, bo normalnie w ścieżce niebiańskiej nie da się zdobyć tej jednostki. I ona ma 400 życia, 75 ataku, 75 ataku ostrzałowego.
Trochę to potrwa, panie.
Ale ma dosyć niezły zasięg i umie oczywiście burzyć budynki. I ja sobie wypróbuję już na tych koszarach. Musimy zniszczyć te koszary, ponieważ stąd te jednostki generalnie z tej Rudoki wychodzą. I musimy po prostu zatkać tą dziurę na dobre. Oczywiście machina obleżnicza musi mieć osłonę pod postacią piechoty i również wóz dostawczy, który będzie zapewniał im amunicję. To jest rzecz oczywista. No i tak to wygląda, właśnie się prezentuje, tak strzela trebuszet i zaraz trafi w te koszary. One mają 600 życia, więc parę strzał będzie potrzebnych, by to zniszczyć, ale my akurat czas na to mamy, jak najbardziej. Dobra, ja sobie w tym czasie, gdy trebuszet będzie tutaj robił użytek ze swoich kul takich, tak jakby, to ja sobie tu zbuduję wioseczkę i musimy rozbudować gospodarkę.
Tak, panie.
Mamy tutaj jakieś złoża złota, które trzeba zebrać oczywiście, obowiązkowo. I teraz trzeba stawiać farmy. Planuję nawet postawić 30 farm, 25 wieśniaków przydzielę do zbierania materiałów, a 5 do złota około. Czyli czeka nas naprawdę sporo pracy, sporo rekrutacji tych obywateli, ale my oczywiście mamy te surowce, by je wykorzystać. Mamy jeszcze 900 żywności, 810 materiałów. A zatem lecimy. Trzeba rozbudować teraz gospodarkę. Bez tego nie zdobędziemy Mordonis. Nie ma w ogóle na to szans. To znaczy Mordonis ogólnie nie trzeba zdobywać. Musimy uwolnić po prostu tego Paula chyba Carolo, z tego co pamiętam. Z tego miasta. No ale nie wedrzemy się tam bez wojska. Żeby mieć wojsko, to trzeba mieć gospodarkę. To jest rzecz oczywista zresztą jak w każdych tak naprawdę strategiach. A zatem lecimy. Jeszcze sobie postawię właśnie ten wiatrak, który odkryliśmy, ale na niego jest potrzebne właśnie złoto, więc musimy to złoto zebrać. A zatem tych dwóch jeszcze do złóż złota przydzielimy.
Nie chcę tego robić.
I dobra, tu się rekrutują. I tu też. Dodawać jeszcze jakieś farmy.
Mamy tutaj sporo miejsca. Jeszcze planuję tutaj jakąś wioseczkę drugą umieścić i tutaj farmy właśnie w tym miejscu. Ale na razie korzystamy tylko z tamtych. Dobra, będzie tutaj jeszcze. I jeszcze tutaj. A jeszcze co się da, to zrekrutuję. Zbuduję to znaczy. Zasieję, tak jakby bym wręcz powiedział. Trebuszet widzę, że się tam bawi w miarę nieźle. No zatem dobra. Tutaj nic nie postawię. Tak, i chyba koszary właśnie zostały zniszczone. Zobaczmy. I widzę, że też wojsko wychodzi, tak? Widzę rycerzy i prawdopodobnie tam chyba jeszcze jakaś piechota jest, z tego co pamiętam. A zatem szykujmy się na odparcie tych wariatów. Tak, już trebuszet ostrzeliwywuje gdzieś. On właśnie automatycznie wyszukuje cele sobie. Tak, mamy jakąś basztę, więc zlikwidować ją proszę. Trochę to zajmie. Niestety one mają bonusy, ta baszta ma, ponieważ z góry strzela i ta piechota moja może trochę bardzo oberwać, ale muszę ich zatrzymać, muszę zatrzymać tą kawalerię. Koniecznie. Tak, już jadą ci rycerze do nas. I są piknierzy niebiańscy również. Jeden z nich ma właśnie 180 życia. Jest to bardzo twarda jednostka, ale nie są w szyku. A jeżeli nie są w szyku, to jest ich już błąd. Dobra, odeprzemy właśnie to wojsko i wycofujemy się automatycznie, dopóki ta baszta nie zostanie zniszczona, ale to parę strzał jest i ona i tak padnie. A zatem odeprzyjmy ich. Mamy jeszcze ostrzał, który również użytek robi. Dobra, brać ich. Już czas najwyższy. Rozstrzelać, nie wiem, wszystko zrobić, zlikwidować tylko. Nie mogą nas podejść. Dobra, zajebiście. I teraz zawijamy się stąd na tyły wszyscy. Jedynie ta machina oblężnicza zostaje. Dobra, zburzy mi zaraz tą wieżę. I tyle. Postawmy ten wiatrak. Chyba już mamy to złoto, dokładnie. No to wiatrak stawiamy oczywiście w pobliżu farm. I po prostu będziemy mieli więcej żywności, jeżeli będą korzystać nasze jednostki z tego wiatraka ogólnie. Tak, ale nasza piechota to bardzo oberwała. No niestety to są pozycje obronne całkowicie. I robią po prostu masakrę tutaj z naszych. Też mają dobrze, bo są na tej górce jednak, to jest bardzo dobra pozycja do obrony. Ja jednak też miałem bardzo duże szczęście, że te wszystkie baszty nie waliły. Tylko jedna z nich była zapełniona łucznikami, bo gdyby wszystkie były, to byśmy nie dali rady uwolnić tamtych gości. Nawet nie było tutaj by mowy. Mamy tutaj jeszcze ten oddział właśnie tych więźniów, których uwięziliśmy, no to czas może zrobić z nich użytek jakiś. Połowa tej piechoty właśnie oberwała. I dobra, wieża już praktycznie zniszczona, 180 życia zostało już, tylko gruzy z niej zostały tak naprawdę.
No i dobra, i szczerze mówiąc nie będzie tu się działo jakoś nic ciekawego na razie, to ja przewinę i do ciekawego momentu teraz przeskoczymy. I okej, wygląda na to, że leci ostatni strzał właśnie, ostatnia kula i wieża właśnie zaraz padnie, tak jest, baszta zlikwidowana. I z tego co pamiętam właśnie, tutaj właśnie były te dwie wieże, takie strażnicze, mniejsze dużo, dużo mniej wytrzymałe. I co tutaj mamy? Tak, one tutaj są, dlatego teraz pora je pożegnać. I przydałoby się może jakąś ciężką kawalerię zrekrutować, ale niestety nie mamy tutaj za bardzo żywności. Musimy jeszcze bardziej podkręcić gospodarkę, żeby to zrobić. Tak naprawdę jedyne jednostki, które będą nas atakować, to chyba właśnie były stąd, ale chyba te koszary już zostały zburzone ogólnie, to chyba nic już nas nie będzie atakować. To jest już tak naprawdę tylko przygotowywanie się. Musimy się przebić przez Mordonis. Tutaj jeszcze jest pełno wież strażniczych, z tego co pamiętam, a tutaj czeka w ogóle cała armia przed tym miastem, więc droga do Mordonis, no, jest broniona. Ale chyba z tego co pamiętam w mieście samym nie ma jakoś jednostek, tylko przed nim jest bardzo dużo, ale uwierzcie mi, że jest dużo. Mamy tutaj limit populacji do wykorzystania aż 200 ludzi, ja mam obecnie 90 tylko, licząc sobie oczywiście obywateli wszystkich, więc no naprawdę można tu zrobić sporą armię i trzeba zrobić sporą armię, by ukończyć tą misję, co tu dużo mówić. Dobra, zrekrutujmy sobie jeszcze więcej tych obywateli. 30 do zbierania, do koszenia zboża i 25 do koszenia drzew, że tak powiem. Taka jest moja strategia na gospodarkę. No zatem budujemy dalej, budujcie, budujcie. I tutaj już likwidujemy również te wieżyczki, ale ja tam w ogóle nie będę na razie podchodził likwidować tych łuczników chyba, dopóki nie zrekrutujemy jakiejś ciężkiej kawalerii więcej. Chociaż w sumie może podejdę. Dobra, chyba wieża zaraz padnie. Tak, już zlikwidowane, dobra. I pozostaje tak naprawdę tylko wjechać tam jazdą i wytłuc tych łuczników wszystkich. Ale do tego czasu jeszcze musimy zebrać surowce, a zatem widzimy się pewnie za chwilę. I wygląda na to, że kolejna wieżyczka właśnie się wysypuje już, baszta tak naprawdę. I zaraz ją zlikwidujemy. Tak jest, piękny strzał, zajebiście i widzę, że już podkręciliśmy właśnie, jak widzicie, gospodarkę. Wybudowałem kolejny młyn i mamy tutaj 27 już do zbierania żywności przydzielonych i 16 do materiałów, więc już jestem bliski Kurde, jestem bliski temu, co właśnie zamierzałem zrobić z tą gospodarką. Chcę mieć bardzo mocną gospodarkę, żeby szybko później zbierać te surowce. I jak uzbieramy surowce, to zrekrutuję bardzo dużą armię i po prostu wydrzemy się siłą do Mordonis, innej możliwości tutaj nie ma. Zatem pozostaje mi tylko postawić jakieś 3 farmy jeszcze i jeszcze paru tam oddelegować do zbierania drewna. Chyba złoto się skończyło właśnie z tego co widzę, więc dostaliśmy paru dodatkowych farmerów tak naprawdę jako drwali.
I mamy 26 właśnie do zbierania drewna już. I 29 będzie do zbierania żywności. Więc tak naprawdę gospodarka, już mogę wam powiedzieć, jest już ogarnięta. Mamy 107 ludzi już wykorzystanych na 200, więc trzeba pomału armię rekrutować. Trebuszet sobie dalej strzela. To teraz będę chciał sobie ciężką kawalerię jakoś zrekrutować dodatkową. Weźmiemy jeszcze paru rycerzy. Tak jest, 5 dodatkowych rycerzy, którzy zlikwidują tych łuczników. I dobra, gdy ta armia, drobna grupka przybędzie, to zajmiemy się już tymi łucznikami, którzy pozostali tak naprawdę z resztek tych umocnień. No dobra, w porządku, zrekrutowałem sobie grupę rycerzy, jeszcze ich tylko trzeba trochę uleczyć i mam również zwiadowcę, który się tutaj przyda, by po prostu się zapoznać tutaj z tym, co nas czeka przed nami. Paru łuczników widzę jeszcze. No to akurat wyrżniemy. Tak, widzę już na nas tutaj idą, na naszego zwiadowcę, ale my mamy również tu kawalerię, chociaż mogę Artosa wrzucić w sumie. Po drodze właśnie jednostki się szybciej poruszają, jak tutaj widzicie. Więc on będzie tutaj może zrobić sobie użytek ze swojej szabelki, że tak powiem. Tak jest, wyrżniemy bardzo ładnie. I nie wiem, czy tam jeszcze jacyś nie są łucznicy z resztek tych baszt, ale chyba nikogo nie ma z tego, co widzę. Możliwe, że trebuszet wszystko już wyrżnął, bo on automatycznie chyba też jednostki wroga namierza i po prostu mógł po kilku strzałach zlikwidować jakichś przeciwników. Dobra, zobaczmy, wyślijmy zwiadowcę lepiej teraz, ponieważ już łuczników żadnych nie ma na drodze. I zobaczmy, co nas czeka dalej, ponieważ z tego, co widzę, to jeszcze droga do Mordonis nie jest oczyszczona. Będziemy się tutaj w tej misji tak pomału posuwać. Mamy trebuszety, one mają dosyć dobry zasięg, więc można tutaj posuwać. Wystarczy ochraniać tylko machiny obleżnicze. Tak, i mamy tutaj świętą fortecę. Ona może 20 strzelców nawet pomieścić i ona ma 900 życia. Jest to najlepszy budynek ze ścieżki niebiańskiej tak naprawdę i jego nie będziemy niestety mogli zbudować. Chociaż w ostatniej misji na wybrzeżu będziemy mogli tam akarbuzerów wrzucić na przykład, czyli te jednostki posługujące się prochem. Będzie można trochę statki odpierać, że tak powiem. Ale wszystkiego się dowiecie oczywiście w swoim czasie. Dobra, widzę, że surowce naprawdę się tutaj solidnie już zbierają. To wiecie, co ja zrobię? Ja zbuduję sobie jeszcze jednego trebuszeta, ponieważ za długo będziemy niszczyć tą fortecę. Więc dawajcie, inżynierowie. Wieżę podprowadzimy jeszcze i resztę surowców będę rzucał jeszcze. O, i zobaczcie, kogo my tu mamy. Mamy rycerzy niebiańskich, którzy wychodzą z tej fortecy, o dziwo, by nas zatrzymać. No to zapraszam w takim razie. Moja ciężka piechota jest gotowa na odparcie rycerstwa.
Aby tylko nie dostali się do naszych machin obleżniczych albo łuczników. Ale mamy jeszcze rycerstwo swoje na wszelki wypadek. Dobra, wyrżnijcie ich w takim razie. Tutaj innej możliwości nie ma. No jest to elitarna kawaleria tamtej strony, no ale ciężka piechota odpiera rycerstwo. I mamy tutaj łuczników niebiańskich. 30 ataku, 120 życia. Zobaczcie, jakie oni mają bardzo duży zasięg. To jest bardzo niebezpieczna jednostka. I na nią trzeba będzie uważać. I ona będzie bardzo problematyczna praktycznie przez całą kampanię. Bardzo nie lubię z nią walczyć. No, mogę powiedzieć nawet, że to są strzelcy porównywalni właśnie do tych naszych strzelców z prochem. Nasi mają trochę więcej ataku, ale oni mogą walczyć lepiej na różnym terenie, a nasi tylko są takim na płaskim, dobrym albo z górki. Oni umieją się przystosować praktycznie do każdego terenu, że tak powiem. Więc zależy, jakie miejsce jest, która jednostka jest lepsza generalnie. Widzę, że tutaj następna święta forteca jest, więc lepiej wyrżnijcie tych rycerzy i uciekajcie. Bo to jest masakra, atakować właśnie takie wieże. Tak, kurde, no i rycerzy trochę straciliśmy. No niestety bardzo to jest niebezpieczne rzucać właśnie nasze jednostki do takich zadań. I dawajcie jeszcze jednego trebuszeta. Jak planowałem sobie właśnie zbudować w sumie 4 takie machiny, żeby szybko zmieść te wrogie wieże. Dobra, zlikwidujcie wreszcie te święte fortece. Mamy tutaj przecież dwie machiny. Tam jest jakiś łucznik niebiański właśnie, z tego co widzę. Będziemy się tak pomalutku do przodu właśnie posuwać. Machiny obleżnicze, właśnie był plan taki, że machiny obleżnicze będą niszczyć te fortece, a nasza kawaleria będzie po prostu czyścić tych łuczników, ale niestety za każdą jedną fortecą jest zaraz następna inna, więc <laughs> niestety tu może być problem z tym. Dobra, widzę, że tutaj jest czysto w miarę, więc idźcie do przodu. Gdzie są nasi inżynierowie jeszcze? Dawajcie jeszcze jednego trebuszeta koniecznie. Chcę mieć w sumie 4, tak jak mówiłem tutaj. I dawać zwiadowcę może naprzód. On jest już ciężko ranny, no ale jeszcze może coś zauważy. Dobra, zlikwidujcie teraz o tych. Tą fortecę tamtą właśnie, na tyłach jakoś. Dawaj do przodu. I okej, masz zasięg, super. No to szybko. 4 trebuszety, jeden zabiera 75 życia, więc podzielić na 900 to jest kilka strzał dosłownie i to jest koniec. To nie będzie żadnego problemu tutaj, żeby ich zlikwidować oczywiście. Trebuszety mają większy zasięg niż ta cała forteca i to jest właśnie wielki plus, że będziemy mieli dostępne takie machiny, które będą po prostu zabójcze dla ich wież, że tak powiem. Wystarczy tylko ochraniać machiny jakoś ciężką piechotą najlepiej i będziemy mieli jeszcze bardzo potężny ostrzał, że tak powiem. Czyli taka będzie taktyka generalnie tą ścieżką.
Dobra, widzę, że tutaj rycerstwo dorwało moją machinę oblężniczą. No, jazda ciężka oczywiście jest zabójcza dla machin oblężniczych. Zmiata je z powierzchni ziemi bardzo szybko. Ale nie dostało się tylko dwóch rycerzy na szczęście. I dobra, zlikwidowaliśmy właśnie, chyba nie, jeszcze nie zlikwidowaliśmy. No to proszę mi to zburzyć. Nie czekajcie, bo nie ma na co czekać. Trzeba zlikwidować te wieżyczki. A wy zlikwidujcie teraz tych łuczników. I ruszymy dalej dopiero, gdy zlikwidujemy te święte fortece. Dobra, dawajcie. I pięknie. Uciekajcie teraz. I wiecie co, ja sobie dodatkowych rycerzy jakiś zrekrutuję. Trochę oberwała ta nasza ciężka kawaleria, więc trzeba nająć kolejne jednostki. 13 rycerzy myślę, że wystarczy do końca. Nie wiem, czy te trebuszety trochę się tutaj nie zbagowały, albo tutaj jest po prostu za dużo tych palisad właśnie i nie możemy tutaj nic zrobić za bardzo na takim terenie. Tak, te to się poblokowały właśnie. Dobra, chyba zlikwidowaliśmy wreszcie tą fortecę. To dawajcie ich tutaj gdzieś do przodu. I posuwamy się teraz do przodu.
Zostanę królem filozofem.
I dobra, i zlikwiduję Artosie tego łucznika niebiańskiego. Jesteśmy już coraz bliżej. Ta armia, przypominam właśnie, że znajduje się w tym miejscu. Więc jesteśmy już prawie przed nimi.
Tak jest.
I dobra, zlikwidujmy teraz tych łuczników. Myślę, że da sobie radę, tak, jakoś sobie da radę. I właśnie tutaj kolejne wieże strażnicze są na tych górach. One będą bardzo niebezpieczne.
Zostanę królem filozofem.
Dobra, wybiliśmy łuczników, zajebiście, wracaj do swoich i my teraz będziemy tu kampić. I poczekamy. Usuniemy wszystkie wieżyczki. I dawać jeszcze jakichś zwiadowców. Zbierzemy jakąś armię oczywiście i ruszymy już prosto na Mordonis. Zawalczyć o to miasto. Dobra, strzelać. Super. 4 trebuszety to jest. Właśnie. Wystarczająca siła, żeby zlikwidować. Tu mamy kolejną wieżę na tej górce. No, bardzo dobre pozycje obronne, ale nie mają wystarczającego zasięgu. Trebuszety zmiatają po prostu z dalekiej odległości, tak jak mówiłem. A zatem ich koniec jest bliski. Tak, już jedno położyliśmy, zarąbiście.
Niech nas wiedzie nauka.
Jeszcze tutaj chcę się rozejrzeć i zobaczyć, czy tu wszystko jest. Tak, zwiadowca już idzie do nas, zajebiście. Nie strzelać tam, tylko tutaj. Nie interesuje mnie Rudokia już, ona nie jest żadnym zagrożeniem. Tam nikogo nie ma. <laughs> Nie ma. Miasto widmo już, tak naprawdę.
Dobra, tam następną wieżę wykryliśmy i kolejną jeszcze tutaj wykryliśmy, no proszę. Tak, tutaj widzę, że są linie obronne. Są linie obronne potężne. Ale trebuszety to zmiatają błyskawicznie. Dwa strzały od jednego i to jest koniec, bo to są te najsłabsze wieżyczki. One mają tylko 150 życia, a tamta forteca miała 900. Dla porównania. Dobra, jedną zlikwidowaliśmy, super. Tylko niestety nie będzie łatwo się dostać do tych łuczników, ponieważ oni są na górce. Tak trochę. I myślę, moi drodzy, że się tutaj zatrzymamy. Tutaj sobie uzbieram sobie siły i gdy je uzbieram już, to wedrzemy się prosto do miasta Mordonis. A zatem widzimy się za chwilę już z armią, ponieważ to już jest tylko rekrutacja. Swoją drogą muszę wam powiedzieć, że to całkiem ciekawe otoczenie jest. Jakieś drzewa i kościotrupy sobie w ogóle tutaj wiszą jakieś, <laughs> więc ciekawe otoczenie ogólnie. Muszę przyznać, chyba ma ostrzegać wędrownych przed jakimiś zagrożeniami, czy coś takiego. Ale ciekawa ścieżka. Chyba w sumie takich tych drzewek właśnie jest 6. 6 kościotrupów, 6 drzewek. Dobra, jak widzicie, ja już tak armię mam praktycznie uzbieraną, a zatem ci piknierzy jeszcze tutaj dojdą i chyba już ruszymy. No dobra, w porządku, zebrałem już jakąś armię, nawet nie mam maksymalnej wykorzystanej ludności, ale ja uważam, że z takimi siłami powinniśmy sobie dać radę. Na wszelki wypadek wyślemy jeszcze jakichś zwiadowców i zobaczmy, co tam jest grane w ogóle, jakie tam jednostki na nas czekają. Zobaczmy, co jest grane. Widzę, że jakichś łuczników jeszcze mamy, których przydałoby się usunąć najpierw. A zatem użyjmy tych trebuszety do tego zadania. Dawajcie, rozwalcie. Najpierw ich, zanim tam ruszymy dalej, to trzeba by ich zlikwidować. Tak, właśnie te trebuszety. I proszę, kogo my tu mamy? Mamy rycerzy jakiś, czyli już te jednostki wroga próbują nas dorwać. No to w takim razie zapraszam. Moja ciężka piechota jest gotowa. Dobra, dawać szyk. I widzę, że kolejni rycerze już dwie grupy rycerzy i to spore grupy rycerzy. Dobra, w takim razie zaczynamy. Łucznicy są gotowi. Naszych zostawiamy jeszcze z tyłu. Dobra, chyba nie mogą coś tutaj przejechać, ponieważ oni są w szyku właśnie, a szyk ma problem z przejechaniem po takiej chyba prostej, nie, po takiej wąskiej właśnie krawędzi mapy. Dobra, no to podejdźmy naszą piechotą w takim razie. Ja sobie tą kawalerię wezmę tutaj i dawać łuczników tutaj. Może na to skrzydło, tak. Widzę kolejni rycerze. Nie, tutaj dwie grupy są cały czas. Dobra, atakujcie ich. Dawać w kolumnie i wyrżnijcie wszystkich, tak jest. I mamy kawalerię wroga zamkniętą w kleszczach.
I mamy tutaj łucznicy niebiańscy, jacyś chyba piknierzy nadchodzą, tak, szyk piknierów. No to w takim razie odeprzemy, albo wiecie co, ja mam pomysł? Może wejść na górkę tymi łucznikami, to nie jest zły pomysł. A tych rycerzy może sobie tutaj wezmę, żeby ich oskrzydlili. Ponieważ chciałbym dorwać tych łuczników właśnie, ale nie będzie tak łatwo. Bo tam są dwie grupy piknierów i dwie grupy łuczników niebiańskich. Zobaczcie, jaki oni mają zasięg, z jakich oni pozycji do nas strzelają w ogóle. Dobra, zdobyliśmy. To dawajcie na tą górkę może. I te trebuszety mogłyby strzelać jeszcze w nich, bo one mają jeszcze większy zasięg od tych łuczników. Tak, i tutaj są dwie grupy piknierów i nasza kawaleria by mogła oskrzydlić ich teraz i wjechać prosto w tych łuczników. Dobra, zabijcie ich teraz, dawajcie w tych. Nasza piechota jest ciężko ranna. Dobra, trzymajcie pozycję. Dobra, i nasza kawaleria teraz wjedzie w strzelców wroga. Pięknie. Niestety nasza piechota ma przesrane prawdopodobnie, no ale ich łucznicy również. Pięknie, te rycerstwo pięknie teraz to zrobiło. Zarąbiście. Dobra, nawalajcie w tych piknierów. Nie, widzę, że piechota nieźle się trzyma w miarę nawet. Okej. Dobra, nasza kawaleria wyczyściła. Tylko niestety paru piknierów podeszło pod naszą piechotę. I okej, wyrżnęliśmy wszystkich, świetnie.
Trza kogo ustrzelić, panie?
Czy ktoś jeszcze tutaj będzie na straży? Wygląda na to, że pokonaliśmy wojska przed Mordonis. No, odpowiednia strategia. Gdyby ci kawalerzyści nie wjechali od tyłu, to byśmy prawdopodobnie może przegrali, bo zobaczcie, jakie straty ta nasza piechota już odniosła. I zobaczmy teraz, droga do Mordonis chyba stoi już otworem z tego co widzę, ale jeszcze być może jakieś jednostki ma przeciwnik tutaj na straży. A zatem podprowadzamy całą tą naszą armię już. I dawać tego zwiadowcę przede wszystkim, on musi mi wykryć jeszcze jakieś jednostki. I zaraz zobaczymy, czy ktoś tutaj jeszcze stoi na straży. Wydaje mi się, z tego co pamiętam, jeszcze przed Mordonis są jakieś jednostki, przed murami tuż. Tak, proszę, proszę. Mamy łuczników, mamy piknierów, czyli nie ruszymy kawalerią. Musimy wysłać, podprowadzić naszych strzelców w takim razie. Innego wyjścia nie ma. A zatem ustrzelcie ich najpierw. Mamy przewagę ostrzałową. Powinno się udać. Dobra, pięknie i dawaj. Nie, może lepiej nie atakujcie. Dobra, i ustrzelcie tą piechotę najlepiej. Dobra, jest Artos. Dobra, trzymać pozycję, ustrzelimy tą piechotę, nie ma co. Jeszcze trochę im tego ostrzału zostało, ale za mało by nas pokonali.
Dobra, zarąbiście. I wyrżnijcie wszystkich. Mamy ich. Dobra, piechota do roboty. Ruszamy do przodu, super. I pytanie jeszcze, czy Mordonis ma jeszcze jakąś straż? Już jesteśmy tuż przed miastem. Pozostaje tylko tak naprawdę już podprowadzić zaraz wieże obleżnicze i wejść do środka. Jednak pytanie właśnie, piknierzy niebiańscy jacyś i chyba łucznicy niebiańscy już widzę, tak. Czyli jeszcze dwie grupki zostały drobne do pokonania. No niestety ci łucznicy będą problematyczni. Nie będziemy mogli ich dorwać, bo są ci piknierzy. Zatem pozostaje tylko jak najszybciej zlikwidować tych piknierów i wjechać kawalerią. Artosa cofniemy na wszelki wypadek, żeby nie zginął nam przypadkiem. Bo jeżeli on zginie, to misja jest przegrana. Niestety ci piknierzy to twarde jednostki, mają 180 życia. No można w nich pakowywać w nieskończoność tych strzał. I tak łatwo nie będzie. Dobra, atakujcie ich. Jest tylko ich czterech, więc nie będzie jakiegoś problemu większego. Mamy jeszcze wsparcie ostrzału cały czas. I okej. I teraz w tych łuczników kawaleria. I podprowadzamy wieżę, tak jest. Możemy też jakiś wyłom w murze zrobić trebuszetem, a może strzelcie w tą bramę, w sumie ją też możecie zniszczyć. Zobaczymy, albo wieżą, albo trebuszetem, czymkolwiek tak naprawdę. I chyba tutaj jest jakieś przejście, bo tutaj chyba brama się nie załadowała, to teoretycznie my możemy sobie tam wjechać, tak? Albo i nie. Sam nie wiem w sumie. Możemy tu wjechać? Tak, bo widzę, że w ogóle nie ma straży w mieście. A tutaj albo mogło się coś nie załadować w czasie wczytywania mapy, albo twórcy zapomnieli z tej strony bramy umieścić. Tylko że ją pokazali, ale dobra. Wygląda na to, że sobie wjedziemy po prostu do tego miasta w tak czy siak. Ale nawet gdyby ta brama była, to już tutaj pada. Tutaj. Dobra, wjeżdżamy w takim razie. Mordonis już zdobyte tak naprawdę. I czas uwolnić tego koleżkę. Doskonale, udało ci się wygrać poziom. Będziesz teraz musiał udać się na pustynię do dalekich wschodnich krain w poszukiwaniu sekretów nowej technologii. I to byłoby na tyle, moi drodzy. Widzimy się w zupełnie nowym terenie w poszukiwaniu oczywiście tej nowej technologii. Trzymajcie się, cześć!